Rodzino, proszę, abyście dziś mnie wysłuchali. Jest powód, dla którego wasz duch budzi się wczesnym rankiem między 3 a 5 rano, gdy świat jeszcze śpi, niebo przemawia. To nie przypadek, to boskie zaproszenie. Zaproszenie do wejścia w coś większego, do odpowiedzi na wezwanie, które zostało skierowane na wasze życie. Ale co, jeśli powiem wam, że te chwile to jedne z najsilniejszych, najbardziej namaszczonych momentów w waszym życiu? Bóg próbuje obudzić coś w was, a dzisiaj chcę wam pokazać dokładnie, co robić, gdy budzicie się o tej porze, aby nie przegapić tego, co Bóg chce wlać w wasz duch. Kiedy wasze oczy otwierają się o 3:00 w nocy, to nie tylko wasze ciało się budzi, to wasz duch odpowiada. To nie czas na westchnięcie frustracji czy zastanawianie się, dlaczego znów jesteście obudzeni. To Bóg puka do drzwi waszej duszy, mówiąc: przyjdź, moje dziecko, mam ci coś do pokazania. W całej Biblii widzimy, jak Bóg działa w ciszy nocy. Wołał Samuela w ciszy, objawiał tajemnicę Danielowi i mówił o przeznaczeniu Jakuba. To jest święty moment, boskie spotkanie zarezerwowane dla ciebie. Ale oto sprawa, Bóg nie narzuca spotkań, On je zaprasza. To od ciebie zależy, czy otworzysz te drzwi. Jeśli to zignorujesz, jeśli odwrócisz się na drugi bok i wrócisz do snu, możesz przegapić odpowiedź, o którą się modlisz, objawienie, które zmienia wszystko, boską instrukcję, która odmienia twoją drogę. Gdy się budzisz, uznaj Jego obecność, szepnij, mów: Panie, słucham, zrozum, że to nie jest przypadek, to wezwanie do intymności, wglądu, przygotowania. Bóg nie budzi cię, aby zostawić cię pustym, budzi cię, bo zamierza wlać w ciebie swoje dary. Łatwo jest czuć irytację, gdy budzisz się o 3:00 w nocy, myśląc, że to tylko niepokój lub zakłócenie snu. Ale co, jeśli powiem ci, że frustracja jest tym, co blokuje twoje błogosławieństwo w tym momencie? Wróg chce, żebyś był zirytowany, żebyś postrzegał to jako niedogodność, a nie zaproszenie, bo w chwili, gdy zmienisz, się zmienia. Zamiast pytać, dlaczego znów się obudziłem, zacznij mówić: Panie, co chcesz mi pokazać? Przejdź od frustracji do oczekiwania. Oczekiwanie. Kiedy podchodzisz do tej chwili z przekonaniem, że Bóg zamierza działać, twój duch staje się wrażliwy na to, co On robi. Dlatego wróg walczy tak zaciekle, aby cię rozproszyć. Wierzę, jeśli obudzisz się z wiarą, jeśli otworzysz swoje serce na przyjęcie, doświadczysz boskich spotkań. To nie jest przypadkowa godzina, to czas, w którym nadprzyrodzone działa najmocniej. Zamiast się przewracać z boku na bok i narzekać, usiądź, weź głęboki oddech i powiedz: Boże, wiem, że jesteś tutaj. Jestem gotów, bo kiedy oczekujesz, że On przemówi, usłyszysz Go wyraźniej niż kiedykolwiek wcześniej. Budząc się między 3 a 5 rano, wkraczasz w najbardziej duchowo naładowane godziny dnia.
To nie jest czas na bierną modlitwę, to godzina, gdy toczą się duchowe bitwy, następują przełomy, a przeznaczenia się kształtują. Musisz modlić się z autorytetem, nie ze strachem, nie z wahaniem, lecz odwagą, wiedząc, że niebo cię wspiera. Zbyt często modlimy się, jakbyśmy błagali Boga o działanie, ale Jezus już dał nam władzę. Powiedział w Łukasza 10:19: Dałem wam władzę, abyście deptali węże i skorpiony oraz panowali nad wszelką mocą wroga. To oznacza, że kiedy się modlisz, nie prosisz ze strachem. Ogłasz z odwagą. Przeciwstaw się każdemu atakowi wroga i unieważnij każde działanie ciemności skierowane przeciwko twojemu życiu, twojej rodzinie, twojej przyszłości. Ogłaszaj Boże obietnice z pewnością siebie. Jeśli w twoim umyśle panował chaos, mów o klarowności. Jeśli twoje życie utknęło w miejscu, żądaj ruchu. Duchowy świat odpowiada na słowa pełne wiary, więc nie szeptaj słabych modlitw. Ustal się i ogłoś to, co niebo już obiecało. Bo w tej chwili Bóg słucha, anioły się poruszają, a przeszkody ustępują. Kiedy Bóg budzi cię między 3 a 5 rano, nie wzywa cię tylko do modlitwy. Zaprasza cię do słuchania. Jednym z najpotężniejszych sposobów, w jaki On przemawia, jest przez swoje słowo. To nie czas na pochopne czytanie czy przelatywanie przez znane fragmenty. To godzina objawienia, kiedy Duch Święty otwiera twoje oczy na tajemnice, których wcześniej nie dostrzegałeś. Odpowiedź, której szukasz, może czekać na ciebie na kartach twojej Biblii. Kiedy się obudzisz, nie tylko się módl. Otwórz pismo z oczekiwaniem. Zapytaj Boga, co chcesz mi pokazać. Pozwól Duchowi Świętemu poprowadzić cię do fragmentu, nawet jeśli to ten sam, który już czytałeś, bo w tej godzinie ten werset może ożyć w nowy, przełomowy sposób. Może Bóg chce potwierdzić coś w twoim duchu, może chce skorygować myślenie, które cię powstrzymuje, a może chce przygotować cię na to, co przed tobą. Słowo jest żywe, a kiedy angażujesz się w nie w tych wczesnych godzinach, wkraczasz w boskie wskazówki. Właśnie tak budowani są wojownicy, poprzez objawienie, a nie tylko informacje. Uwielbienie to nie tylko śpiewanie piosenek, to zmiana atmosfery. Kiedy budzisz się między 3, 0 a 5, 0, twój duch jest w wrażliwym, otwartym stanie. To idealny moment, aby zjednoczyć się z niebem przez uwielbienie. Uwielbienie to wojna, uwielbienie to oddanie się. Uwielbienie to zaproszenie dla Bożej obecności, aby zalała twoją przestrzeń, a gdy przychodzi Jego obecność, wszystko się zmienia. Zbyt często myślimy, że uwielbienie to coś, co robimy w kościele w niedzielę, ale prawdziwe uwielbienie dzieje się w tajnym.
Kiedy budzisz się o tej porze, nie spiesz się z prośbami. Zacznij od uwielbienia, wypowiadaj Jego imię, ogłaszaj Jego dobroć. Śpiewaj, nawet jeśli to tylko szept. Uwielbienie zakłóca plany wroga, niszczy strach, łamie więzy i napełnia pomieszczenie wonią Bożej obecności. Jeśli czujesz się przytłoczony, uwielbienie zdejmuje ciężar. Jeśli walczysz z bataliami w swoim umyśle, uwielbienie ucisza wroga, to nie jest tylko moment, to jest spotkanie. Kiedy uwielbiasz w tych wczesnych godzinach, wkraczasz do samego tronu Boga, a w Jego obecności zaczyna się przemiana. Modlitwa to nie tylko mówienie do Boga, to także słuchanie Jego głosu. Zbyt często wylewamy nasze prośby, ogłaszamy, uwielbiamy, ale potem spieszymy się z powrotem do snu lub do naszych zajęć, nie poświęcając chwili na to, by po prostu posłuchać. Ale kiedy Bóg budzi cię między 3 a 5 rano, nie wzywa cię tylko, aby mówić, wzywa cię, abyś przyjął. To jest pora, gdy szept niebios jest najczystszy, gdy wydawane są boskie strategie i gdy Bóg przekazuje wskazówki w duchu tym, którzy są gotowi milczeć. Cisza jest dla wielu z nas niewygodna, ponieważ przywykliśmy do hałasu życia, ale Bóg mówi w ciszy. Eliasz nie usłyszał Boga w wietrze, trzęsieniu ziemi ani w ogniu. Usłyszał go w cichym, małym głosie. Kiedy budzisz się o tej porze po modlitwie i uwielbieniu, usiądź w Jego obecności. Nie zmuszaj się do mówienia. Nie próbuj wypełniać przestrzeni. Po prostu bądź, oddychaj. Zapytaj: Panie, co chcesz mi powiedzieć? I czekaj. Może to nie zdarzy się od razu, ale jeśli otworzysz swoje serce na słuchanie, zaczniesz dostrzegać Jego kierunek, Jego pokój i Jego prowadzenie w sposób, którego nigdy się nie spodziewałeś. Słowa, które wypowiadasz o świcie, mają moc kształtowania biegu twojego dnia. Kiedy budzisz się między 3 a 5 rano, nie jesteś tylko na nogach, jesteś w duchowo wrażliwym momencie, kiedy niebo słucha, a atmosfera jest otwarta. To czas, aby ogłaszać życie, nadać ton temu, co przed tobą, zharmonizować swoje słowa z Bożymi obietnicami, a nie z problemami. Zbyt często budzimy się i od razu przypominamy sobie nasze zmartwienia, zmagania i lęki. Ale Księga Przysłów 18:21 mówi: śmierć i życie są w mocy języka. Twoje słowa mają ogromną wagę. Jeśli ogłosisz przełom, zauważysz otwierające się drzwi. Zamiast mówić: jestem taki zmęczony, powiedz: jestem umocniony przez Pana. Zamiast mówić: nie wiem, jak dzisiaj będzie, powiedz: to jest dzień, który Pan uczynił i będę się radował. Każdego ranka wróg liczy na to, że wypowiesz porażkę, zanim twój dzień się zacznie. Ale gdy budzisz się o tej porze, masz moc kształtować swoją rzeczywistość mocą swoich słów.
Kiedy Bóg budzi cię między 3, 0 a 5, 0, nie porusza twojego ducha bez powodu. On coś uwalnia, może to być wizja, ostrzeżenie, obietnica lub wskazówka na twój kolejny sezon. Ale jeśli tego nie uchwycisz, możesz to zapomnieć. Zbyt często Bóg mówi, a my zakładamy, że zapamiętamy, ale gdy słońce wstaje i rozpraszają nas codzienne sprawy, objawienie zanika. Dlatego pisanie jest tak potężne. Kiedy piszesz, nie tylko robisz notatki. Zarządzasz tym, co Bóg ci powierza. Habakuk 2:2 mówi: napisz wizję i wyraźnie. To, co zapiszesz w tej świętej godzinie, może być planem twojego przełomu. Trzymaj dziennik przy łóżku. Kiedy się obudzisz po modlitwie, uwielbieniu i słuchaniu, poświęć chwilę, by spisać swoje myśli. Nie musi być perfekcyjne, musi po prostu zostać uchwycone. Może to być fragment pisma, który zapadł ci w pamięć, może sen, który wydawał się znaczący, albo pojedyncze zdanie, które Bóg nałożył na twoje serce. Nie lekceważ tego. To, co teraz wydaje się drobne, może być kluczem do czegoś większego. Kiedy piszesz, tworzysz zapis Bożej wierności i otwierasz drzwi do jeszcze głębszych objawień.